Dzień dobry, dzień dobry, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Tutaj Rajek, Rajson, Rajkowski i przechodzimy do odcinka z Hero Zero. Na wstępie powiem, że od dzisiaj będzie lecieć inna muzyczka w tle, nie takie remiksy, tylko będzie lecieć y, muzyczka z No Copyright Music, ponieważ czasem w tych składankach są takie przeróbki, które i tak mają prawa autorskie i mi chuje zdejmują zarabianie na filmach, dlatego, dlatego mam jakieś niecałe trzy dolary z wszystkich filmów, e, bo, bo jest zablokowany. Generalnie to tak, powiem wam, że nie miałem zbytnio czasu e, grać w weekend. Dzisiaj jest wtorek, godzina dwudziesta trzecia i dopiero w sumie wszedłem, dopiero po weekendzie wszedłem ogarnąć konto, bo byłem zajęty po prostu. Mm, więc dzisiaj sobie zobaczymy, co tu się dzieje i generalnie to tyle, nie? Mm, Tam w turnieju tygodniowym na P L dziesięć byłem w top sto, pięć oponek zgarnąłem, mm, także w porządku. Na U K trzy nie mam pojęcia, zobaczymy, przejdziemy. P W nie będę czytać, wiadomo, bo, bo syf mam, nie sprawdzałem kompletnie. I też dni logowania chyba mi przepadły. Tutaj nie, tutaj nie, ponieważ, ponieważ, ponieważ jakoś w jakiś dzień wszedłem zgłosić się na walkę i wyszedłem od razu. I założyć peta z rozpieszczaniem. E, o, plus sześćdziesiąt dziewięć punktów ligowych. No, a na U K trzy nie mam pojęcia, czy mi przepadł, czy nie, bo nie kojarzę, wchodził. W sensie... Dobra, nieważne. Skupmy się na gierce, nie? E, powiem wam, że starość nie radość. Już mi dwudziesty rok życia zaraz będzie lecieć. Znaczy już mi leci w sumie. Ale kurwa tak o, powiem wam, dzisiaj tak z dupy zaczęło mnie boleć lewe kolano, nie? Ale to tak mam od czasu do czasu, tak z dupy po prostu. Eee, no i w porządku. A później byłem w chacie i le- położyłem się na łóżko i ten, i nagle tak się zerwałem, nie? A ja mam obok łóżka drzwi. Eee, I tak zajebałem skrawkiem kolana, jakby bokiem kolana o kant drzwi i tak przypierdoliłem, tak przypierdoliłem, że teraz chodzę po schodach jak manekin, więc możecie mi napisać zdrówka Rajek i ja będę zadowolony. I może mi się przyda. A z tą le lewym kolanem to nie wiem, kurwa, może ktoś na mnie ee, lalkę voodoo przygotował i mnie tam paca, nie? O, triplek mnie pacnął. Nie wiem, co tu się działo generalnie, nie mam pojęcia. Czy były jakieś okazje, czy nie? Nie mam pojęcia. Telefony alarmowe, o, sprzed tygodnia jeszcze, dziewięćdziesiąt energii. Yy, jest Hirokon, na co jest Hirokon w sumie, bo ja nie wiem. A, misje walki, to zobaczmy, ile ja mam punktów.
sto punktów. Wow. Jesteśmy drudzy. Day of Dead są pierwsi, czemu nie Alphardy? Kurwa, i my robimy zamieszanie, nam siedzą. A Day of Dead? Jakie tropki mają? O kurczę, ładnie. Dwie energii i trzy treny. Ładnie, ładnie. Nie, to tam nie kręcą enki. Chociaż ostatnio, bo Kacper wrócił na ten serwer i ostatnio, ostatnio, no jakoś tak ostatnio wspomniał, że, że można by było zdobyć dwie energie, bo i tak pod względem statystyk no to jesteśmy najlepsi tutaj na serwerze. A jest często tak, że nam tym, tym graczom z turnieju tygodniowego mało brakuje do, do topki, nie? Więc jakby dwie enki były, no to mieliby większe szanse. Ja tego pomysłu nie popieram, bo nie lubię energii, a tak to, tak to w porządku by było dla tych graczy, co, co jednak robią tą enkę, nie? Znaczy bardziej enkę. Eee, tam startują w tych y, turniejach tygodniowych, nie? Kiedyś było fajnie, bo był turniej tygodniowy na honor i w ogóle. I to było mega, bo co dwa tygodnie można było startować. Ja tak właśnie robiłem i bez wydawania e, hajsu na grę zdobyłem topowe staty na serwerze. Ale wtedy jeszcze społeczeństwo nie było tak stryhardowane jak teraz. E, ale fajny ten turniej tygodniowy na honor był, bo jednego tygodnia się zbijało honor, a drugiego już się szło na plus. I tak na zmianę. I co dwa tygodnie jakoś top trzy, top dziesięć. A jak więcej pozbijałeś, no to top jeden, nie? Bo mieliśmy taką sytuację na serwerze, że, e, że dominowaliśmy serwer i fajnie mieliśmy kontra ogarnięte, nie? Z jednego na drugiego gracza przerzucane kontry były. E, I kto chciał, kto był dopuszczany jakby, to ten, to, to startował w takim turnieju tygodniowym. Pamiętam jeszcze e, nawet wodzu ustawiał, kto będzie top jeden, top dwa. Jak ktoś dawał dupy, no to miał karę. <laughs> E, nie mógł startować w turniejach tygodniowych, bo, bo, bo cały główny cel był w tym, żeby, żebyśmy... Ej, czemu kurwa? Co jest kurwa? Czemu Red Fighters? Ej, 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 ej. Ej, ej, ej. Ja jestem z drugiego plemienia. Nie wiem, kto to ustawił, pewnie Kasper. Ale mroczny psychiatryk był spoko, a to nie jest kurwa spoko, to jest to na drugim serwerze. Eee, ale kontynuując.
Chodziło o to, że jak była topka tych graczy w turnieju tygodniowym, to żebyśmy my zdobywali pierwsze trzy miejsca i jak najwięcej dziesiątych, tylko po to, żeby nie miała tego reszta. A wiadomo, oponki dla naszej drużyny to na nasze dobro się przekładała, znaczy dla, dla naszych graczy z drużyny, nie? No, na przykład ja to bardzo fajnie wykorzystywałem. E, tak, był Łotr, zaraz wam pokażę. Screeny jakieś. E, nie wiem, czy wam pokazywałem zwycięskie trafienie, czy nie. Zaraz, zaraz, zaraz. Tutaj z bandy, bo dostałem z bandy i ze zwycięskiego trafienia. To tak. E, przechwytywanie ekranu i patrzcie, tutaj mamy Emila z bandy. E, I mam zwycięskie trafienie z Łotra, do którego dostałem pasek. I fajnie, tylko jeszcze sobie zmienimy scenę. Dawno nie nagrywałem i nie pamiętam, pod którymi przyciskami mam to zbindowane. Ale tak, to jest z poprzedniego Łotra, za top jeden chyba. To jest ten pasek i to jest ten towarzysz z bandy, nie? I tak, e, posprzątałem sobie tutaj. Jak widzicie, mam trzy części ligowe. Także teraz się czaję po prostu na modyfikację do tych itemków i będziemy latać w dwóch częściach ironowych i w trzech częściach ligowych. Pasek w sumie jest mi useless, ponieważ jak widzę, no to tutaj mam pasek, nie? Ale to na spokojnie wszystko, ja tam z modyfikacjami się nie spieszę. Jak przyjdą, no to w porządku, nie? Dobra, będziemy przechodzić. Albo jeszcze nie, jeszcze nie będę przechodzić na U K trzy. Bo ogólnie to zjebałem w zadaniach nadzwyczajnych, powiem wam. I tutaj zaatakowałem bez sposobu go i on ma takie staty, jak, jakie miał. Kurwa, piętnaście koła. I muszę tego przeklikać, co godzinę będę klikać i może kiedyś się uda, żeby zresetować sobie. Dobra, idziemy na U K trzy. O, day trzeci, wiedziałem, że straciłem dni logowania. Dobra, misja na start. Ale to było takie wchodzenie, takie no... Czysto dla zachowania dni, nie? Ale tak mi się właśnie kojarzyło. Nie pamiętam, jaki to dzień był, ale coś mi się kojarzyło, że, że straciłem te dni logowania. Oj, fajnie, przez tą moją przerwę, można że powiedzieć, wybudował mi się... Wybudowało mi się centrum spekulacyjne. I co moglibyśmy tu ustawić? Na ile to by się budowało? trzy dni, siedem, siedem godzin. To by było o szóstej rano. Pasuje w sumie. Pasuje.
A następnie sobie ustawimy... E, co sobie ustawimy? Chyba centralę kryjówki, jak surę nazbieram. Zaraz zobaczymy, jak tu w rankingu stoję, bo nie mam pojęcia. Jak widzicie, mam czterdzieści ataków, e, czterdzieści P W. Znaczy wiadomo, większość to, e, większość to prośba o baterię. Aczkolwiek i tak nie będę patrzeć na odcinku, później sobie to przeczytam. E, fajnie tu ataki to idą. Ciekaw jestem, który jestem w kryjówce pod względem sławy. Wiecie, ja tu tak gram, tak for fun. Na chillku, o to chodzi, takie było założenie tej postaci. Nie ma co tam się spinać. Bo przynajmniej nie mam takiego obrzydzenia, nie? Do tej gry. Znaczy obrzydzenia. Źle powiedziane. Może nie tyle co obrzydzenia, a po prostu niechęci. Dobra, zobaczmy. czterdzieste siódme miejsce, pięć oponek, zajebiście. czterdziesty szósty w honorze, w levelze... U, w levelu czterdziesty pierwszy. Team sześćdziesiąt cztery procent. Kurwa, ale gówniane profil. Wow, jestem dziewiąty. Kurwa, co oni tak powystrzeliwali? Nad, nad nim mam dużą przewagę. Ale do tego stracę. U. No i przez ten brak aktywności... O, widzicie. <laughs> dwanaście tysięcy expa. Przez brak aktywności w weekendy to ja sporo tracę. O, i tu wszystkie mm, telefony alarmowe. Ale nie spinamy się o to. Nie spinamy się o to. Eee, jak tam Rambo już na trzydziesty level jest? Jest. Tego myślę, że nie będziemy expić. W sensie wbijemy go pod, pod koniec paska chyba i zostawimy, żeby na Hirokon był. Dobra, tutaj jakaś modyfik-, yy, broń, tylko bez, bez modyfikacji niestety. W sensie ja nie mam modyfikacji, bo tak by była na plus, ale zostawię sobie ją. I tak, trafiłem modyfikację na pasek i teraz pytanie, czy nastawiać tą modyfikację na ten pasek minus osiem, czy poczekać na nowy pasek? Myślę, że poczekać na nowy pasek, bo jednak wydropienie tego, tej modyfikacji na pasek nie było takim prostym zadaniem, jakby się mogło wydawać. Więc chyba sobie poczekam na nowy pasek, zwłaszcza że już chyba odblokowały mi się i nawet zadania nadzwyczajne. Więc bardzo możliwe, że gdzieś mi się trafi paseczek, nie? No. cztery miliony hajsu, trzynaście żółtek. No dobra. U, minus sto czterdzieści siedem. Minus sto czterdzieści siedem to bardzo nieładnie. Bardzo nieładnie. To możemy przedłużyć. Tu jakieś czyny. O, piętnaście skillsów. Dawaj to. sto skillsów mam, zajebiście.
Dodamy wszystko sobie do osiemset dziesięć. I później zobaczymy, ile nam punktów zostanie. sześćdziesiąt dziewięć. To zajebiście. Bo fajnie akurat się dzieli na trzy. Także pożądalu. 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 O chuj. Kolano mi strzeliło. O, tu jakiś temek. To minus sześćdziesiąt trzy. To nie będę go brać. Niech se poczeka na, na HeroCon. Dobra, idziemy na tą ligę. Hmm. Nie ma rzutek. To co, z rzutkami go? Który kolega ma level? sto dziewiętnaście. Co? sto dziewiętnasty chłop ma level? Ja mam sto czterdziesty ósmy. E, kurwa, jeszcze trzynaście rzutek na niego poszło? Co za bestia. A, ogólnie to chciałem nagrać odcinek, jak wbijam sto pięćdziesiąty level i na, nadać taki tytuł, ale później wróciłem do domu niż myślałem, więc dzisiaj już nie zdążę wbić tego levela, a też nie chce mi się o drugiej nagrywać odcinka, nie? Wiadoma sprawa. Więc nie wiem, jak nazwę ten odcinek, nie wiem. Powrót po przerwie, jakiś tam powrót po weekendzie, coś takiego. Ej, ładnie honor wpada, szczerze. Bardzo ładnie. Ile to się nagrywa, proszę państwa? trzynaście minut. Także super, bo zaraz będziemy kończyć. Mitiego możemy? Nie, Mitiego nie możemy zaatakować, ale fajną klatę mam. A, napisaliście mi, że, że te, że te, te klaty są też na polskich serwerach, także spoko. Nawet nie wiedziałem, szczerze, bez bicia się przyznaję, że nie wiedziałem, gram tą grę pięć lat i nie wiedziałem. <laughs> Powiem wam, że te wszystkie piosenki No Copyright Music są tak przeruchane, bo one e, można powiedzieć, że wszędzie lecą, w takich let's playach czy coś. No ale cóż. Zobaczymy, jak mi przychody e, wzrosną. Zaraz studio zrobimy, wiecie. E, tysiąc opon kurwa na koncie. trzydzieści razy odświeżane misje na dzień. No będziecie wiedzieć, skąd miałem pieniądze. Jak mi, jak mi nie będą zdejmować monetyzacji z filmu. To będzie wspaniałe. Czemu to, to się świeci cały czas? Bo co, mam, bo tu mam surkę? Odbierz Zeronit. No ha, chyba tak, ale ja nie mogę go odebrać, w tym problem. Mam full. Chwila, co ja, jak ja ustawiłem? Hmm, nie pamiętam co na co wymieniłem. Jeżeli wymieniłem Super Clay na Zeronit, no to sensownie.
Chociaż myślę, że gra nie daje takiej możliwości, gdy ma się full. A, chuj z tym. Dobra. E, kolejny odcinek będzie jutro chyba w ramach, e, w ramach, w ramach czego? W ramach niczego, tak po prostu, że, że, że tak nie nagrywałem kilka dni. No, tylko nie wiem, może sto pięćdziesiąty level dobijemy na U K trzy czy coś. Coś pokombinujemy, coś się wymyśli, a jak nie, to pogadam standardowo. Trzymajcie się, dużo zdrówka.